sześćdziesiąt lat to dopiero wiek. Willkommen, bienvenue, welcome. sześćdziesiąt lat to piękny wiek, każdy to wie.
Szanowni Państwo spółdzielcy, w tym roku obchodzimy jubileusz sześćdziesięciolecia istnienia naszej spółdzielni. Rada Nadzorcza uważa, że w ramach obchodów tego pięknego święta możemy, a wręcz powinniśmy się zjednoczyć i wzajemnie postarać, aby do wspaniałych osiągnięć naszej spółdzielni w dwa tysiące siedemnastym roku dołożyć jeszcze sukces wyborczy w dwa tysiące osiemnastym roku. Po raz pierwszy do Rady Miejskiej wybrać naszych doświadczonych i bezpartyjnych działaczy samorządu spółdzielni. To uświetniłoby jubileusz i wzmocniło rangę spółdzielni. Udało się. Po raz pierwszy w historii spółdzielni wybraliśmy do Rady Miejskiej trójkę naszych przedstawicieli. Nazywam się Słowik Zbigniew. Mam zaszczyt drugą kadencję przewodniczyć Radzie Nadzorczej Jeleniogórskiej Spółdzielni. Mimo napotykanych utrudnień, nasz samorząd i zarząd zawsze realizuje najważniejszy cel spółdzielczości, jakim było i jest organizowanie optymalnego i racjonalnego gospodarowania posiadanymi zasobami, by poprawiać bezpieczeństwo, komfort życia oraz zaspokajać społeczne, kulturalne potrzeby członków spółdzielni oraz ich rodzin. Kierując się bogatą tradycją ruchu spółdzielczego, wiele zasad spółdzielczości wykorzystujemy jako wskazówki i wytyczne, aby wspólnie zmieniać nasz wizerunek. Przed nami film ukazujący zachodzące u nas zmiany, które zauważa i głośno o nich mówi coraz więcej mieszkańców Jeleniej Góry oraz wielu przyjeżdżających turystów. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo ciepło i serdecznie Państwa. Jest mi niezmiernie miło, że mogę się bezpośrednio z Państwem spotkać. Ostatnie takie spotkanie miało miejsce trzy lata temu z okazji jubileuszu sześćdziesięciolecia Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Ostatnie trzy lata, pomimo stanu epidemii, który niestety nas zastał, są latami ciężkiej, wytężonej pracy całego zespołu pracowników spółdzielni. Co nam się udało osiągnąć, co żeśmy zrobili, pokażę Państwu bezpośrednio na zasobach naszej spółdzielni. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Nasze spotkanie z Jeleniogórską Spółdzielnią Mieszkaniową rozpoczniemy od administracji Zabobrze jeden. Jesteśmy na pierwszym placu rekreacji osiedlowej, od placu, od którego się wszystko zaczęło. Co się zaczęło, co robimy? Widzę, że jest kierownik administracji Zabobrze jeden, kolega Jurek Szczepanik, i myślę, że on z Państwem podzieli się wszystkimi informacjami na temat tego osiedla. Cześć Jurek.
Dzień dobry, panie prezesie.
Panie kierowniku, co słychać na administracji? Widzę, że dogląda Pan swoich zasobów, z czego się bardzo cieszę.
Tak jest, codziennie trzeba zrobić obchód, zwrócić uwagę na to, co jest piękne, co polepszyć i czy coś nowego wprowadzić.
A czym Pan kierownik teraz się najbardziej zajmuje na osiedlu?
No więc kontynuacja programów, które trwają już od kilku lat. Z tych programów, które kontynuujemy, to jest kompleksowy remont klatek schodowych, remont infrastruktury, budowa nowych chodników, schodów wejściowych do klatek schodowych, kontynuacja rewitalizacji terenów zielonych, zwłaszcza placów takich międzybudynkowych jak tu, na którym stoimy, ale również terenów przy samych klatkach schodowych.
Panie kierowniku, czy są przedsięwzięcia, które Panu spędzają sen z powiek? Co Pan by chciał zrobić ewentualnie takiego, e, czego dotychczas Pan nie robił? Czy, czy, czy ogólnie jest Pan zadowolony z przebiegu prac i całego przebiegu dbania o bezpieczeństwo życia mieszkańców na osiedlu?
Myślę, że tak. Poprawa w ostatnich latach bezpieczeństwa w obrębie naszych nieruchomości, ale też i Estetyki zamieszkiwania znacznie się poprawiła. Dochodzą do mnie sygnały i muszę nieskromnie powiedzieć, są, są sygnały pozytywne. Generalnie diametralnie zmieniliśmy oblicze naszych osiedli.
Cieszę się bardzo. Słyszałem, panie kierowniku, że wykorzystuje pan, słyszałem, wiem też, że wykorzystuje, wykorzystujemy środki unijne i w tej chwili zapraszam pana e, razem z ekipą filmową na Gałczyńskiego, gdzie pokażemy, e, jak te środki unijne można wykorzystać.
Ja również zapraszam.
Właśnie w tej chwili znajdujemy się na jednej z piękniejszych części Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na osiedlu przy ulicy Gałczyńskiego. Jurek, z tego co wiemy, wykorzystałeś tutaj mnóstwo środków pomocowych. Proszę powiedz, co zrobiłeś za te pieniądze, na co one ci pozwoliły, no i w tej chwili jaki jest stan tego osiedla?
No tak, tu byśmy troszeczkę się dłużej zatrzymali, ponieważ e, mimo że osiedle e, przy ulicy Gałczyńskiego no, jest nieduże, e, bo to jest taka nieruchomość trzybudynkowa, to muszę powiedzieć, że w przeciągu ostatnich dwóch lat mieszkańcy tych, tej nieruchomości no, skorzystali bardzo dużo ze środków pomocowych. Były to środki unijne. Program O S A to są otwarte strefy aktywności i one były jakby organizowane przez Ministerstwo Sportu i Turystyki i w edycji dwa tysiące osiemnastym skorzystaliśmy z dofinansowania na realizację tego pięknego przedsięwzięcia w wysokości pięćdziesiąt procent poniesionych kosztów. To jest wariant podstawowy, pięćdziesiąt tysięcy, dofinansowania mieszkańcy uzyskali w kwocie dwudziestu pięciu tysięcy. Trzeci program, bardzo istotny z punktu bezpieczeństwa energetycznego tych trzech budynków, to jest <clears throat> budowa nowych sieci cieplnych, nowych przyłączy i likwidacja tak zwanego w tym przypadku węzła grupowego. Był jeden węzeł cieplny mieszczący się w starym budynku przy budynku Gałczyńskiego dwadzieścia, który obsługiwał te trzy budynki. Obecnie każdy budynek ma jakby sam, samowystarczalny jest, ma swój węzeł cieplny, jest samowystarczalny w sensie dostawy do mieszkań energii cieplnej. To wszystko zostało wykonane, te trzy programy. Bez, bez aktywności tego społeczeństwa, tych mieszkańców nie by był możliwy do zrealizowania. Za to serdecznie mieszkańcom dziękuję, że mogliśmy przeprowadzić bardzo znaczące trzy programy w tym, tej nieruchomości.
Tak jest, ja chcę podkreślić, pozwolicie Państwo, też chcę podkreślić, że istotą rzeczy jest właśnie ta współpraca. Dobra współpraca pomiędzy spółdzielnią a samorządami mieszkańców przyczynia się do tego, że zasoby, w których Państwo mieszkacie, zmieniają się, Wasze mieszkanie, zamieszkanie w tych zasobach staje się bezpieczniejsze, no i w sposób zdecydowany przyjemniejszy. Także bardzo, bardzo serdecznie Państwu za to dziękujemy.
Drodzy Państwo, pokazaliśmy Państwu namiastkę, cząstkę tylko osiedla Śródmieście i Zabobrza jeden. Teraz zapraszam Państwa na Zabobrze dwa i Zabobrze trzy, gdzie równie wiele i równie ciekawych inwestycji prowadzimy. Jesteśmy właśnie na osiedlu Zabobrze trzy, w miejscu naszej jednej z większych inwestycji placu zabaw na ulicy Wiłkomirskiego. Jest z nami pani kierownik, pełnomocnik zarządu, pani Iwona Patek. Pani Iwonko, proszę powiedzieć o swoim osiedlu, proszę się pochwalić, proszę powiedzieć nam, co w ostatnich latach pani zrobiła.
Tak jak prezes już wspomniał, jesteśmy na Placu Sportu i Rekreacji przy ulicy Wiłkomirskiego. Jest to inwestycja wspólna realizowana przez Urząd Miasta w Jeleniej Górze i Jeleniogórską Spółdzielnię Mieszkaniową. Obok nas widać pięć budynków, pięć wieżowców, które zostały zrealizowane, ich docieplenie z dofinansowaniem środkami z Unii Europejskiej. Tak jak wspominał mój kolega, kierownik administracji Jedynka, jak tylko powstały warunki, że spółdzielnia może być beneficjentem środków unijnych, niezwłocznie złożyliśmy stosowne wnioski i udało się.
Dofinansowanie na te budynki to, to kwota rzędu ponad dwa miliony złotych, tak?
Tak, tak, jest to naprawdę bardzo duże dofinansowanie. Bardzo duży jest taki udział mieszkańców, jak również przedstawicieli budynków, ponieważ tak jak mówimy, przedstawiciele budynków w Radzie Nieruchomości, gdyż to oni też byli w znacznym stopniu zaangażowani, aby zbierać podpisy, konsultować z mieszkańcami, co w jakim terminie chcą docieplać. Są remonty chodników, remonty schodów zewnętrznych, remonty w takim większym zakresie obejmujące również zagospodarowanie terenów, ale naprawdę w ostatnich latach no, ten wygląd zewnętrzny, a osiedle Zabobrze dwa i trzy mają te tereny zielone, zewnętrzne ogromne.
Ogromne, tak jest.
I tutaj no może tak nieskromnie, ale sprowokowana przez prezesa powiem, że w ostatnich latach zmienił się ten wygląd zewnętrzny no, no bardzo.
Jesteśmy już na Zabobrzu dwa, jesteśmy na placu Elsnera jeden. Pani Iwono, proszę się podzielić swoimi uwagami.
Plac ten został oddany do użytkowania w dwa tysiące dziewiętnastym roku i tak jak widać cieszy się powodzeniem wśród mieszkańców. Obok nas są budynki Elsnera cztery sześć, gdzie w ramach programu likwidacji długich, zdegradowanych przyłączy do budynków zlikwidowaliśmy takie przyłącze, wykonano nowe, o wiele krótsze, wykonano również hydrofornię. Hydrofornia ta jest dostosowana do potrzeb ochrony przeciwpożarowej budynków. W tym roku realizujemy takie działania przygotowawcze, czyli opracowujemy ekspertyzy, projekty i jest to zadanie no, tak na najbliższe lata.
Zabobrze dwa jest też tym, tą częścią Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, gdzie te zmiany infrastrukturalne w zieleni chyba najbardziej i najszybciej postępują. Tak? Jest tutaj dużo nowych terenów zielonych, tu dużo nowych, robi Pani dużo nowych klombów, nowych wejść pięknych do klatek schodowych, aranżacji, tak.
Takiej aranż-, aranżacji całych. No i jest ten taki naprawdę intensywnie funkcjonujący, zrealizowany wcześniej plac zabaw i sportu siedem osiem.
Przy ulicy Noskowskiego.
I to nas zawsze cieszy, bo tam dzieci bawią się, chłopaki kopią w piłkę, naprawdę aż miło patrzeć, a w cieniu siedzą ludzie starsi.
Tak jest. Ja, ja dodam też, że dzięki tym inwestycjom w sposób znaczący możemy rozwinąć działalność społeczno-wychowawczą. Takim sztandarowym naszym przedsięwzięciem ostatnich lat są wakacje z piłką i z pomponem, gdzie młodzi chłopcy, dzieci trenują piłkę nożną, natomiast dziewczynki w zespołach cheerleaderskich. Znajdujemy się na ulicy Noskowskiego dziewięć. Tutaj wspólnie z miastem Jelenia Góra wybudowaliśmy parking na sto miejsc dla samochodów osobowych, w tym sześć miejsc dla samochodów osób niepełnosprawnych. W ostatnim okresie czterech lat wymiana dźwigów w Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej odbywa się według technologii pozwalającej na likwidację barier dla osób niepełnosprawnych. Dźwig zjeżdża do przyziemia.
Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa to także działalność społeczno-wychowawcza i kulturalna, która przeznaczona i prowadzona jest z myślą o mieszkańcach i ich rodzinach. Celem jej jest integracja mieszkańców, organizowanie czasu wolnego dzieciom, młodzieży i dorosłym na zajęciach kulturalnych, sportowych i rekreacyjnych. Dla najmłodszych mieszkańców corocznie podczas wakacji mamy do zaoferowania szereg zajęć i warsztatów, dzięki którym wakacje stają się ciekawsze i dają możliwość dobrej zabawy. Są to między innymi treningi piłkarskie, zajęcia taneczne, warsztaty artystyczne, zajęcia rowerowe, warsztaty botaniczno-zielarskie, spotkania z klaunem Rufi Rafi. Oprócz tego proponujemy liczne konkursy, gdzie dzieci mogą wykazać się swoją kreatywnością i pomysłowością. Gro konkursów przeznaczonych jest także dla osób dorosłych, z których korzystają nasi mieszkańcy. Od trzech lat cyklicznie zaczęliśmy organizować seanse filmowe pod gołym niebem wraz z kinem samochodowym w ramach Zabobrzańskiego Kina Letniego. Naszym seniorom oferujemy zajęcia w klubie seniora, który prowadzony jest przy współpracy z ogniskiem T K K F Zabobrze.
Corocznie z myślą o samotnych mieszkańcach organizujemy Wigilię dla samotnych. Rok dwa tysiące dwudziesty i zaistniała sytuacja pandemii koronawirusa uniemożliwiła nam jej zorganizowanie, jak i wielu innych imprez. Dbając o seniorów, jak i naszych pozostałych mieszkańców, Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa zorganizowała akcję Zadbajmy o nasze bezpieczeństwo, której celem było wsparcie mieszkańców J S M w czasie pandemii koronawirusa. W sposób szczególny chcieliśmy zadbać o najstarszych mieszkańców naszej spółdzielni, którzy otrzymali pulsoksymetry, a na każdy lokal przekazany został pakiet dziesięciu maseczek jednorazowych. W roku dwa tysiące dwudziestym zorganizowaliśmy akcję Wkręć się w pomaganie, która polegała na zakupieniu i postawieniu czterech metalowych pojemników w kształcie serc na zużyte nakrętki z przeznaczeniem na pomoc dla czwórki chorych dzieci. Akcja jest ciągle aktualna. W roku dwa tysiące dziewiętnastym przy współpracy z Fundacją Weź Pomóż postawiliśmy na osiedlu dwie lodówki społeczne, których założeniem jest dzielenie się jedzeniem oraz pomoc ludziom potrzebującym. Stale się rozwijamy, wsłuchujemy w głos mieszkańców i staramy się wyjść naprzeciw ich oczekiwaniom, żeby każda osoba, niezależnie od wieku, mogła znaleźć w naszej ofercie coś dla siebie. A osiedla nie były jedynie sypialnią, a tętniły życiem. Nasza oferta nie byłaby tak atrakcyjna, gdyby nie zgoda walnego zgromadzenia członków na złotówkę od lokalu, zasilającą działalność społeczno-wychowawczą oraz hojność partnerów, z którymi współpracujemy. Pragniemy podziękować za wsparcie członków spółdzielni, za liczne uczestnictwo w zajęciach i konkursach. Z naszej strony dołożymy wszelkich starań, żeby nasi mieszkańcy byli zadowoleni z działalności, jaką prowadzimy.
Spółdzielcze Biuro Pośrednictwa w Obrocie Nieruchomościami zostało otwarte we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku. Główną przesłanką do jego utworzenia były częste zapytania naszych mieszkańców, zwłaszcza osób starszych, czy Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa nie pomogłaby im w sprzedaży ich nieruchomości. Idąc za potrzebami naszych członków, Zarząd Jeleniogórskiej Spółdzielni Mieszkaniowej wraz z Radą Nadzorczą podjęli decyzję o rozszerzeniu zakresu świadczonych usług. I tak po sześćdziesięciu latach działalności jako zarządca Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa została pośrednikiem w obrocie nieruchomościami.
Szanowni Państwo, kluczem na drodze prawidłowego rozwoju naszej spółdzielni jest zawsze właściwa, przemyślana, rzeczowa i odpowiedzialna współpraca organów samorządu spółdzielni z zarządem i administracjami.
Zawsze o kierunkach działalności spółdzielni decydują jej członkowie, bo bez ich zaangażowania, bez ich zrozumienia, bez ich poparcia czasami trudnych, koniecznych decyzji spółdzielnia nie byłaby dzisiaj w tym miejscu, w którym jest. Nasza spółdzielnia to tradycja i nowoczesność. Wszyscy jesteśmy dumni, że postrzegana jest jako jedna z lepiej działających w kraju. My, członkowie i pracownicy spółdzielni, nadal będziemy się wspólnie starać, aby stan naszych osiedli z roku na rok zmieniał się na lepsze. Dziękuję Państwu za uwagę.